Działa to? Hej, panno Pot. Jeżeli znajdziesz to nagranie, nie żałuj mnie za bardzo. Każda podróż się kończy.
Po wymazaniu połowy życia we wszechświecie przez Thanosa, Avengersi starają się zrobić wszystko, co konieczne, aby pokonać szalonego Tytana.
Jedzenia i wody Tlen skończy się jutro rano. Ale wiem, że odpływając będę śnił o tobie. Tylko o tobie.
That's a classic right there.
Akcja dzieje się we współczesnych czasach w południowej Kalifornii. W filmie zobaczymy m.in. Lupitę Nyong'o w roli Adelaide Wilson, kobiety, która wraca w swe rodzinne strony do domku na plaży, w którym spędziła dzieciństwo. Przyjeżdża tu z mężem oraz dziećmi, aby odnaleźć letnie wytchnienie. Ścigana przez niewyjaśnione, nierozwiązane traumy z przeszłości oraz dziwaczne zbiegi okoliczności, Adelaide czuje, że paranoja, w której się znalazła, narasta z niepohamowaną siłą. Kobieta czuje, że coś złego spotka jej rodzinę. Po relaksującym dniu na plaży, który spędza z rodziną i przyjaciółmi, Adelaide wraca do letniego domu. Kiedy nastaje zmrok, Wilsonowie odkrywają cztery sylwetki stojące na podjeździe. Sobowtóry ich rodziny. Pytanie konkursowe numer 1. Kto wciela się w rolę dr Foster w filmie To my?
It's probably the neighbors. What, y'all scared of a family? Hi, can I help you?
Zapraszamy na darmowy koncert Szpety w galerii CKiS Wieża Ciśnień. Szpety to warszawskie trio, które współtworzą Antonina Nowacka, Gosia Zagajewska i Wojtek Kurek. Ich muzykę można opisać jako oniryczną i minimalistyczną, nawiązującą do teatru współczesnego czy zjawisk psychoakustycznych. Jest to improwizacja na dwa głosy, perkusję i elektronikę.